Zobaczcie, amortyzatory. To wszystko w jakim stanie. Jak to przeglądy przechodzi? Czy to się nie zrobiło wczoraj? Zobaczcie, jak guma zerwana. Mamy tutaj dodatek do paliwa, do F A P. F A P. Yy, I co się stało? Pompa przestała chodzić. Będziemy próbowali coś tutaj wykombinować. Ale chcę wam w ogóle jak, pokazać, jak wygląda ta pompa. To jest z Jumpera dwa tysiące bodajże osiemnasty rok. dwa litry sto sześćdziesiąt koni. I tu mamy taką pompkę. Jak coś się dzieje, to najczęściej jest problem na tych pinach. Te piny tu nie przewodzą. Także zanim cokolwiek wymienicie multimetr i przemierzycie rezystancję tej pompki, czy jest wszystko ok, nie? No i co? <clears throat> Zmierzymy, zobaczymy, najwyżej piny się oblutuje. Często też jest tak, że ten o-ring puszcza na przykład, albo ten, i tu się syfi. I też przez to pompa pada. Tutaj mamy, trzeba właśnie patrzeć, żeby ta uszczelka, która tu idzie, wszystko żeby było czyste, żeby tu syf nie szedł. No i zobaczymy, jeszcze uzupełnimy. To jest dosyć duży zbiornik, trzy litry tu chyba z tego co pamiętam wchodzi. Także będziemy dolewali. Tu jest na dnie ledwo, ledwo już go, dlatego nie łapię. Jak mamy rezystancję, to najprościej sprawdzić, wziąć sobie dwanaście woltów stabilizowane i szybkimi ruchami ma być słychać takie cykanie. Przysuń, że może, czy słychać? O. I wtedy wiemy, że ona działa. Wsunęła się. Może będzie trochę kropelkowała, może będzie widać. No, zobaczycie. No, akurat, o, pluje mi na rękę, opluło mi rękę. To jest pompka taka sama jak Webasto czy Eberspächer. Ona skokowo podaje, czyli jedno popchnięcie to jeden skok i musi być przerywany impuls. Nie jest tak, że się podłączy i ona cały czas tam się kręci. Także ta jest sprawna. Przelutujemy tutaj te elementy i ona będzie dalej pracowała. Oczywiście uzupełnimy dodatek. Będzie chodziło. Także tyle w temacie. O, żeby problem się nie powtórzył, to ja robię tak. Wywalam tą dziadowską kostkę. W ogóle zobaczcie, jak tu są fajnie piny zrobione. Pin nie jest zaciskany, tylko no, zobacz. Tylko tu wchodzi przewód. Takie szybko złączki niby. Tak jakby ten, że można go założyć nawet tutaj, nie? Także to za chwilę nie kontaktuje. Kiepskie środowisko.
Rzecz mobilna, a oni dają takie ścierwo. No i później jest jak jest, nie? Także ja to obcinam, na krótko lutuję. I z gitary. Zobaczcie, przy okazji jak naprawiam tą pompę od dodatku, to jeszcze wyszedł taki kwiatek. Podpora półosi. Samochód nieuderzony, ani nic. A zobaczcie, pękło. Jak, jakie gówno robią. Nie dość, że amelinium, to zobaczcie, jakie cienkie ścianki. No przecież to jest celowo zrobione, żeby to się upierdoliło. Już nie mówię urwało, tylko trzeba to nazwać po imieniu. Jakie gówno. To dosyć drogi element, także podejrzewam pęka non-stop i mają dochody dodatkowe na tym. Jeszcze żeby to, to amelinium było jakieś konkretne, porządne, ale to widać, że ten stop jest taki, no, łapiemy, łapiemy. Jest tak kiepski stop, że nawet aparat nie chce złapać ostrości. Może teraz. Także no mówię, dziadostwo niesamowite. Nowe samochody takie robią. Mamy tu takie Ducato. To jest dwa trzy, no to jest akurat kamper Integra. Ale yy, co wam chciałem pokazać. Jak na przykład odpalacie Fiata, jest takie coś, teraz nie będzie widać może, akurat jak na złość. Ale zobaczymy. O, widzicie? Idą same obroty. Widzicie? Ja nie dotykam gazu. Zobaczcie. A same idą do góry. I czym to jest spowodowane? Sterownik silnika widzi brak ładowania i podbija obroty, żeby załączyć to ładowanie. Przegazujemy. Złapało ładowanie i teraz jest ok. Czyli jak wam podbija sam obroty, idzie w górę, to pierwszą rzeczą, jaką jest, to sprawdzenie ładowania. Tu sprawdziliśmy i faktycznie nie ma tego ładowania, pomimo tego, że kontrolka się nie świeci. Taki myk na przyszłość, jakby ktoś miał Fiata. Taki Ducato mamy na przegląd. Zobaczcie, jak jest zaniedbane, jak można zajeździć. Amortyzator już dawno się wylał, bo już olej przestał nawet z niego ciec, już suchy się robi. Zobaczcie, jak w ogóle ktoś zamontował przewody hamulcowe. Zacisk skręcony jest. Ktoś w ogóle obkręcił go. Ale to jest najlepsze, zobaczcie, jakie tarcze. Tu brakuje ze cztery milimetry na jedną stronę. No jest strasznie zgnity. Gumy wahaczy też pozrywane. Teraz wam pokażę, jak druga strona wygląda.
Zobaczcie drugą stronę. Też tarcza żyletka. O, tu widać w jarzmie, ile brakuje tej tarczy. Zobaczcie, amortyzatory. To wszystko w jakim stanie. Jak to przeglądy przechodzi? Czy to się nie zrobiło wczoraj? Zobaczcie, jak guma zerwana. Tył też jest dobry. Zaraz wam tył pokażę. Zobaczcie tył. Hamulce. Szczęki, wszystko staroć. A to jest w ogóle fajna wersja. On jest na resorze wleczonym, półresorze i ma pneumatykę. Widzicie? To nie jest wspomaganie, tylko to jest pneumatyczne zawieszenie. Także fajny temat. Belka ma drążek poprzeczny, żeby utrzymywało, żeby nie latała na boki. No i ten, tylko szkoda, bo zaniedbany. No ale to właściciel nowy jest teraz tego. Myślę, że porobi, wszystko będzie ładnie. Wydłubaliśmy te amortyzatory z tego auta i to jest fabryka. Trzy paki najechane. dwa tysiące dwunasty rok, to można sobie łatwo policzyć. No jest już agonia, no ale i tak długo zawieszenie wytrzymało. Wszystko nie działa jak powinno, no ale szacun za tyle lat, żeby trzymało. Pamiętacie, kiedyś porównywaliśmy to z takim nożnym, gdzie się wstawia amortyzator i rozkręca. I ten ściągacz cały czas używamy. To dostaje po dupie, bo cały czas kampery praktycznie robimy i Ducato głównie. Także wiecie, jaką ma ciężką pracę. I cały czas pneumatem. Nic się nie dzieje z tym ściągaczem. Także drugi raz go mogę polecić, jak ktoś szuka. To naprawdę warto. Jest zajebisty. Bardzo dobrze się robi. Ten jest asty, ale podejrzewam, że to jakiś chiński wynalazek i wszystkie w większości tak wyglądają. Że jak się zastanawiacie nad tym, to tylko taki. A jeszcze jak jesteśmy przy amortyzatorach Ducato, to powiem wam taki myk. Mamy poduszkę. Ona jest asymetryczna. Jak się przyjrzycie, tu jest mniej, tu jest więcej. I teraz tak, jak patrzymy tak na poduszkę i mamy szerzej po lewej stronie, to to jest lewa. Jeśli będzie szerzej po prawej stronie, to będzie prawa. Na przykład jak były metalowe, nie aluminiowe, do dwa tysiące szóstego roku były chyba, czy czwartego, już nie pamiętam. To tam po dziewięćdziesiątym dziewiątym się zmieniało, było na odwrót. Także jak była na przykład dziewięćdziesiąty ósmy rok poduszka, to z lewej To była lewa, a po dziewięćdziesiątym dziewiątym, po dziewięćdziesiątym dziewiątym z lewej to była prawa. Także też trzeba uważać na to. Zawsze sprawdzajcie, bardzo dużo samochodów przyjeżdża i ma źle zamontowane poduszki. Także warto to wiedzieć. Przeważnie w każdym samochodzie, bo to chodzi o pochylenia, jest asymetrycznie. Dlatego zawsze koniecznie zwracajcie na to uwagę. Na nowych poduszkach będzie lepiej widać, jak jest różnica. Mam dwie obok siebie, widzicie? Znaczy, dwa palce wchodzą tu, tu nie wchodzą. Czyli tak, to jest prawa, to jest lewa. Prawda, że proste? A zobaczcie w ogóle, ile potrzeba do jednego amortyzatora, żeby był cały. Potrzeba tak, amortyzator, sprężynę, jeszcze nie mam sprężyny, bo nie przyszła, poduszkę, talerz, osłonę łożyska, łożysko, odbój i osłonę amortyzatora. Także tyle rzeczy, tyle rzeczy trzeba dać, żeby... O, to idzie tak. I mamy, dopiero na to idzie łożysko. I to zakładamy dopiero na amortyzator. No jeszcze oczywiście pod spód idzie, pod sprężynę idzie ta wkładka i na sprężynie jeszcze jest taka guma. Czyli mamy tak raz, dwa, trzy elementy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć elementów idzie, nie licząc nakrętki i dwóch podkładek do amortyzatora. Może ładnie, nie? A tak wygląda cały amorek, nowa sprężynka, poduchy nowe, talerze, łożyska, wszystko nowe. Widać także pojeździ. W tych amortyzatorach składacie, to też jest ważne, żeby to i to było w osi. Widzicie? To jest kawałek przesunięte, ale to jest tak poduszka odlana i sugerujemy się. Ważna jest ta blacha, bo talerz ma swoje pochylenie, widzicie? Jest poduszka przechylona. I jak to weźmiecie, źle założycie, to kąty się powalą i będzie ścinało po. No i zaraz amortyzator wywali. Nie? Że zwracajcie na takie detale baczną uwagę. Sprężyna jest dużo grubsza, znaczy dużo grubsza o dwa milimetry. No to jest dużo przy sprężynie. Będzie wyżej i mocniej stał. Będzie lepiej, jak po wiatrze. Dłużej i mocniej. Znaczy wyżej i mocniej.